Okej, dobra, e, ktoś dobry z angielskiego, proszę ładnie czytać. Important, make sure to tape.
Important.
Czyli chodzi o to, żeby
Make sure to type M P flashlight
Aha,
latarki nie było po
zero
a, okej.
prostu.
in the console.
Okej, dobra,
Dobra, dobra,
Ej,
e, zero
spokojnie.
Max, czemu, wygl- czemu wyglądasz jak zombie?
fizyk. Bo mam skórkę zombiaka chyba, czy nie?
Tu jest zamknięte.
Key.
Okej, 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 o co tu chodzi? A key!
Potrzebny klucz.
Musimy mieć klucz!
Tu jest coś jakieś.
Dobra, to idziemy szukać klucza. O!
O, tu, tu,
Otwarte.
Hej!
tu, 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 tu. Storage. Dobra, chyba trzeba to naprawić.
Tutaj jest chyba zamknięte, idziemy dalej.
A tu nie ma żadnych jumpscare'ów, przepraszam bardzo.
Ej, nie.
What the hell happened here?
A, bo jesteśmy teraz w jakimś opuszczonym tym.
Pozwól, że będę czytał. What the hell happened here?
Patrz, znalazłem dźwignię.
Pull it!
Ej, ej, coś jest... <gasps>
Pull it.
What the hell? Ej, i ty i wyłączyłeś nam latarki, tak?
Wow.
The lantern!
No bo o to chodzi, patrz. The Darkness, rozdział pierwszy, ciemność.
Dobra, to tutaj trzeba chyba... O, mam latarkę.
Oh.
Tak? Dobra.
The lantern.
A, widzisz?
Ale wiesz co? Ej,
Jedyne
To jest jedyne
yy,
źródło światła.
źródło
Nigdy nie
czy ja mogę...
światła.
wyrzucaj, nie gub albo zostawiaj.
Czy ja mogę użyć na to tego Physic Guna? Czy mam to trzymać po prostu? Bo mam troszeczkę...
Trzymaj to normalnie.
Ale mam trudności wtedy z chodzeniem, bo się zacinam.
Pokaż, pokaż, puść.
To chodź tyłem.
No to...
Zacina się, normalnie chodzi.
No, ale jak idziesz przodem, to się tak dziwnie lagujesz, no.
E, tam, idziemy, chodź.
Dawaj, daj, daj mi to na Physic Guna. Daj, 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 daj. Albo, a, albo Recek może to...
To pro, nie, to nie fizyk, ej, nie, to nie fizyk, bo to głupio wygląda, weź tego Gravity Guna już lepiej.
A, okej, dobra. Tylko, okej, dobra, no ale to też tak się dziwnie blokuje.
No to normalnie, normalnie to powinno się nosić. W ogóle nie wiem, czy to Gravity Guna powinno się mieć. Daj.
Wchodzą mi do pokoju.
Ale Gravity Gun ma ograniczony ten czas trzymania, tak?
Nie no, nie ma ograniczonego.
Nie?
Ej, bo wiesz, tu jest trochę ciemno, ty musisz nam, nam oświetlać drogę, ja nie chcę ci nic mówić.
Dobra, idę pierwszy, okej, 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 okej.
O,
O, to jest klimacik, dlatego
Dobra,
storage jest otwarty i nic nie
właśnie
storage jest.
ma.
latarka.
A, ej, zgubiłem! What the hell? Nie, mu muszę mieć, muszę mieć gravity, no, muszę mieć gravity.
Ja to będę nosić, bo ja mam ochotę.
Dawaj to.
Nie, bo to co ty robisz?
Lol.
Burdel robisz tym tym.
Dobra, to, to, to ty sobie noś w takim razie. Okej, dobra.
Ej, ale tutaj nie przeszukaliśmy coś w storage'u.
No bo tam powinien być chyba klucz.
No właśnie, tam chyba klucz powinien być.
Ta, tam, tam będzie klucz na bank. Światło!
Zaraz.
Światło!
Czy ja wyglądam jak jakiś pies?
Światło!
O, tutaj, szukaj, szukajcie klucza. Kluczy, kici, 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 kici.
Mam.
Masz klucz? Jej! Idziemy. Let's go.
O, jakie światła tu są.
Poprowadzę nas.
Dobra, spokojnie, spokojnie, poczekaj na światło.
Oj tam, jo.
Wow, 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 ej! To ma być horror. Recek idzie sam bez światła, ale spoko.
No co?
Nie, bo są jakieś takie dziwne przebłyski, że czasami widać coś. W sensie coś jest bardziej jasne od czegoś innego.
Aha. Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, no.
Wait, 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 wait.
Patrzcie, czy jesteśmy za tobą, czy coś. Beczki! Nie, to są te.
O, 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 czekaj. I'm so happy.
No ja nie jestem happy.
Everybody should be happy.
Powinniście czuć,
Shalala.
Yeah!
powinniście czuć ten klimat, że wiecie, że jest taka zmrok, taki mrok.
Okej, dobra, czujemy, czujemy, czujemy.
Chrzanić klimat.
Ej, słyszycie coś?
Od klimatu ja mam amnezję.
What the hell? Coś słyszałem.
To chyba słabo w tą amnezję.
Wow!
Wow, wow, wow.
What the hell? Ale ciary.
Garry's Mod to jest dopiero klimat.
Jasne.
Co tu jest napisane? I know you are here.
No, że wie, że jesteś tutaj.
A, okej.
No, you are here. Wiem, że tu jesteś.
No, dobra, no podstawy znam, no spokojnie, ej.
Tylko musiałem, tylko światło musiałem.
No i co? Co mamy zrobić?
Ej, no poczekajcie na mnie, gdzie jest światło? Chodźcie tutaj.
Dupie.
Jest, okej, jestem. Bloody, rozglądaj się.
To nic nie było widać. Otwórz to.
No?
Ochrona.
Oj, jeju, jak to wystraszyło mnie.
Oh, shit!
O!
What the hell? <laughs>
Słabe.
Aha.
Sam jesteś słaby, wczuj się, a nie tylko słaby.
Czemu tu, czemu tu jest te uśmiechnięta buźka?
Boże, Recek, ty z tobą po prostu grać w jakiś horror, zamiast się wczuć, to tylko ła, latasz tam z powrotem.
Recku, poczekaj! Nie no wiesz, on, on jest teraz, on gra w amnezję, no to takie coś na nim, na nim nie
Co?
Oj tam,
robi
Właśnie.
ja też gram amnezję i co?
wrażenia.
O, save point.
Saved, o, to jest, wow, to są kolce, what the hell?
Dobra, to jest chyba delikatna sugestia w stylu nie ma bata, nie przejdziesz.
Ej, ale co to jest save? Czyli jak zginiesz, to tu się zrespimy.
Ej, tu wszędzie się robią kolce, patrzcie!
What?
O! A to byłeś Recek, Jezu, weź mnie nie strasz, ja pierdzielę! Myślałem, myślałem, że to jakiś potwór idzie do mnie.
A co, aż tak strasznie wyglądam?
<laughs>
E, tu, tu, tu jeszcze były drzwi jakieś.
Dobra, musimy znaleźć rozwiązanie tego problemu.
No to Recku, poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj, chodźmy za światłem, okej?
E, no ale alternatywna droga, no tutaj.
O, jest, jest
No dobrze, a, a, ale wiesz, ale otwierasz
Storage.
alternatywna.
wszystkie drogi, a ja nic nie widzę na nagraniu w tym momencie. Oh my god!
No właśnie, daj
O!
No.
Maxowi prowadzić, a nie Recek się pchasz do przodu.
No nie, no ale może nie prowadzić, ale no niech, niech światło idzie bardziej z przodu, żeby było coś widać.
O jeju, spadają.
O! What the hell?
What?
Ej.
O, no!
Ej, latarka nam zgasła.
No!
Jest.
Spierdzielać! Spierdzielaj, spierdzielaj. Jezu, ale mam ciary, ja pierdzielę, ja pier...
Nie, idziemy, idziemy.
Ja pier... No ale do przodu, do przodu, do przodu. Ogień.
Profilaktyczny strzał.
Jezus Maria. Ej, zaciąłem się, okej, już jestem. Fuck's sake.
O jest.
Ale to było fajne.
O! Co, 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 co to było?
Ej, cicho, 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 cicho.
Wiecie co? Ja wam powiem, że wy wszystko zagłuszacie.
Coś powiedział. No ale...
Wasza panika jest, wpływa bardzo negatywnie na odbiór mojej, moich wrażeń z tej mapy.
Nie wrzucaj tam latarki!
Rzuć, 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 rzuć.
No! No, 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 no.
O,
Danger.
To co, idziemy chyba tutaj, do tego
explosive, to coś dla mnie.
Explosive. Recek, idź przodem!
dungeona, co nie?
Okej.
<laughs> Explosive? Co to jest explosive?
Explosives.
Ej, tu coś świeci się.
No, coś, co to jest?
Ej, bierz to, to jest chyba dynamit.
Dynamite!
Ej, rozwal te skrzynki, bo w nich chyba coś jest.
Co, ammunition? Nie, one są nie, nie do rozwalenia chyba. Nie, są do rozwalenia, okej.
Ej, kurde, lampkę upuściłem przez przypadek.
Okay. Oh, fuck.
<laughs> Nie, dobra, jest.
Tara!
No. Przydałyby się tutaj trzy takie lampki ogólnie dla każdego.
To by trzeba było latarkę włączyć.
Ale nie, to wiesz, to byłoby to już bez sensu, to tak jakbyś latarkę miał, a tak to przynajmniej wiesz, jedna osoba ma latarkę i reszta musi się dostosować.
Nie, ale to, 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 znaczy, hmm, dla...
Dobra, Max, chodź, weź trochę ty podnoś teraz.
A bo to jest mapa dla singla.
Dobra, to daj mi. To, a, wystarczy ten, nacisnąć, tak? Nie trzeba trzymać, okej. No, no smoking.
Tak, tak, cisnąć.
No ja się zacinam, jak tak idę, no.
O!
What the hell, gdzie mam iść?
No, no, a.
Tędy?
No nie wiem, nie wiem, idę za tobą.
A coś w ogóle... A, znale znale znaleźliśmy dynamit, tak?
Nie warto. No.
Tak, i musimy teraz wysadzić całe to laboratorium prawdopodobnie.
Dobra, czy, a tutaj coś było? Nie. To jest tylko... A to może wysadzić tą ścianę.
Nie, raczej mało prawdopodobne. Tutaj chyba nic nie ma.
Spróbuj, Recku, ty, ty masz dynamit.
A jak to zrobić?
No nie wiem, może podejść i jakieś E nacisnąć coś? Nie? Nic?
Nie wiem, ja mam pomysł.
On aparat.
Odsunąć się.
Oh shit. On ma bazukę. What?
To tak nie działa, bo ty oszukujesz. Tak naprawdę chyba tych broni nie powinno tu być.
Oj tam, oj tam.
No jak to jest jako sandbox. Nie? Dobra, idziemy dalej w takim razie.
Ej, gdzie jest światło?
Idziecie za mną? O, dobra, Recek się zgubił. Wracam, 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 wracam. Już spokojnie. Jestem tu!
Recek, co ty nie widzisz w
Dobry.
Chodź.
ciemnościach? Słabo.
Chodź, chodź, chodź.
No nie, sorry, nie jestem Danielem.
Holy shit. <laughs> Holy shit, holy shit. Kurczę, coś nie jestem przekonany.
O!
Co?
Movement.
Nie, nic, nic.
Coś nie jestem... O Jezu, to zdjęcie jest okropne. Coś nie jestem przekonany, czy to jest...
Dobra, chodź. Ej, tutaj gdzie były kolce, chodź, wysadzimy to.
Myślisz, że te kolce trzeba wysadzić?
Okej.
Nie wiem, spróbuj.
Tylko jak?
No i właśnie nic się nie dzieje.
To może jednak nie tutaj. To gdzieś indziej może trzeba coś wysadzić.
Ale co?
Nic, nic po drodze żeśmy nie spotkali takiego... What the... O kurde, no czekaj.
No może nie wszędzie byliśmy po prostu.
Dobra, no to nie wiem, to tutaj tymi drzwiami?
No, chodźmy, chodźmy.
Ot otwórzcie, bo ja nie mogę.
Ale stąd wyszliśmy.
No właśnie. A tam nic nie było do podłożenia chyba.
A czekaj, ja tu?
O, tu nie byliśmy.
Say to Olaf.
Co? Say it to Olaf? Powiedz to Olafowi? Nie.
Ej, przełącz ten obraz, może od razu coś jest.
O, shit! Dynamit! Go!
O, uciekajcie!
Uciekajcie! Aaaa! <laughs>
<laughs> Ej, może... Ej, on pika chyba.
Go away, go away, go away.
O!
Chyba się, chyba wybuchło.
Był wybuch.
<laughs> Jaka panika, ty.
Coś wybuchło.
Jest, okej. Rozumiem, że mam iść przodem.
Ej, cicho cię słychać, Max.
Chapter dwa, Deeper.
Bardzo cicho?
No, cichutko cię słychać, co się stało?
Ale bardzo, bardzo?
Bardzo, bardzo, bardzo.
Ej, to nie...
No tak cicho stosunkowo, jak w porównaniu z tym, co było
O. Tędy.
To niedobrze.
przedtem.
Jolo!
To niedobrze.
Ej, zaczekaj, zaczekaj, Recek, nie szarżuj.
Co nie szarżuj?
Czekaj, to ja nie wiem.
Nie jesteś moim szefem.
Mam coś zrobić z tym?
Oj, sorry.
No nie wiem, bo tak cicho cię słychać, jakbyś mógł jakoś podgłośnić się?
Dobra, to, to czekaj, no to muszę zminimalizować w takim razie.
Dawaj mi to światło.
Masz światło, ale poczekaj chwilę. Okej.
No dobra, dobrze cię słychać już.
Teraz jest dobrze?
Trzeba chyba tędy.
Okej. Okay. Czy coś ty zrobił? What the hell?
Recek, ty w ogóle się nie wczuwasz, co nie? Ty tylko wszystko byś wysadzał.
<laughs> Ej, coś tu jest napisane.
Czekaj, tu jest coś napisane na ścianie.
To co?
You weren't supposed to find this place.
Nie powinieneś odnaleźć tego miejsca.
Okej.
Widzisz? Czyli jesteśmy tam, gdzie nie powinniśmy być.
A tutaj? Co to jest?
Oj tam, oj.
Cyrylicą coś napisane. Co to?
E, porm.
Porn.
Parm. Nie, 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 nie wiem, co to znaczy.
Oh.
Nie wiem, to jest chyba coś o kałasznikowach.
Let no photographs. O kurde, ale zdjęcie, ty. O fuck, ale creepy.
<laughs>
A tam.
What, to jest kurwa ty. To jest ty E T? Jezu, nie,
No, to jest E T.
To się bardziej kojarzy z The Stanley Parable.
nienawidzę. Nienawidzę takich zdjęć, ludzie święci.
Ej, zobaczcie, to są różne historie chyba.
Subject claimed that the painting had been... What the fuck?
Ej, ej, gdzie jesteście? A, tutaj, okej.
Tu, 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 tu.
Co to jakieś ty S C P? What the hell?
O kurde.
Jakby to było S C P, to tu były schody.
Co, co to, co to za... Ej, pokaż mi to zdjęcie.
Wow, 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 wow.
Pokaż.
Dobra, przepraszam.
Poświeć mi tutaj. Co to jest? What the fuck?
<laughs> Jacyś ci.
Kolędnicy?
<laughs> O kurde.
What the hell? Oh my god!
Ten tak wygląda.
Co to jest?
E,
<laughs>
Nie.
słuchajcie, nie wiem, ale coś jest za wami.
What? Ah!
Dobra, to się...
Wow!
He, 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 he.
Shit, fucking shit. Weź przestań. Okej.
Ej, jest kanał wentylacyjny.
A ja wiem, co z nim zrobić.
Można tam iść?
Nie wiem, wchodzimy, ja bym wszedł do środka.
Okej. Okej, dobra, czekajcie, dajcie, dajcie, dajcie mi lampę, tylko, ej, bo mam jakieś lagi.
No, tutaj wejść.
Daj, dajcie mi lampę, ja chcę, ja chcę wyjść pierwszy. Dobra, Rec...
Recek, nie pchaj się, ty to jako jedyny chyba nie nagrywasz, to powinieneś, powinieneś ten, cofnąć się i dać Maxowi wejść.
Dobra, Recek, Recek wchodzi pierwszy. No! Puść nas! Puść nas!
Recek, spuść nas!
Puść nas!
Mam lampę.
Mm.
No i co? No i
To
Świetna
poszedł sobie.
poczekaj,
drogę.
No, no Recek, no chodź tu!
poczekaj, bo my się... No chodź tu poświeć, bo... Po, poświeć tu! Bo my nic nie widzimy.
Już.
O, okej, dobra.
Jej, uciekasz cały czas.
Tyle dobrego, że was jumpscare ominął.
No serio?
No to, Recek, no!
Dzięki! <laughs> Dzięki wielkie, naprawdę. Ja lubię jumpscare.
Oszczędzi...
Ja lubię...
Właśnie oszczędziłem ci trochę psychiki.
Ale ja lubię jumpscare'a.
Ej, no, Recek, to, że, to, że nie nagrywasz, to nie
Od kiedy?
Od zawsze.
oznacza, że masz nam psuć zabawę.
Ej, czekaj, chyba wiem, jak mogę...
Wy mi psuliście zabawę w Murderze.
Jak ci psuliśmy na zabawę w Marderze?
Oj, przestań.
Po prostu graliśmy, no tak się gra w Mardera.
Jej, już wiem, jak mogę chodzić i się nie zacinać. Jak klęczę i idę, to, to nie mam zacięć. Ale idę trochę, idę, idę trochę wolno wtedy.
To dobrze.
<laughs> Nie, chrzanić to.
Oj tam, oj tam.
Jej.
Chrzani... O, kolejna wentylacja.
Mam tu kolejny kanał wentylacyjny.
A chcesz się... Albo nie wiem. Wiem, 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 wiem.
Eee, trzeba chyba jakąś... O, właśnie. Ale czekaj, bo tam były, były jakieś drzwi chyba. Czy nie?
Sam jesteś drzwi.
Kurde, a dobra, no są drzwi.
No są tu jakieś drzwi, patrzcie.
No to otwórzmy, zobaczmy na początku, co jest za drzwiami.
No. No.
No odejdźcie od tych drzwi. <laughs> Okej. O, fuck sake.
Przysięgam, że jakby Bloody nie wyłączył Friendly Fire.
Otwier ot ot otwierajcie, otwierajcie.
To co, to byś zabijał mnie?
Czy, czy ja mam otworzyć? Dobra, ja otwieram.
Tak.
No to zajebiście, za super po prostu Recek, zajebiście.
What the hell? Co to za sekta? Co to jest? What the hell?
Mi się wydaje, że to jest jakiś stół ofiarny.
Kochanie, wróciłem!
<laughs> What the fuck?
Zobaczcie na to, to tutaj składano w ofierze swoje ofiary.
Aha.
Dzidami ich przykuwano do stołu i spalano.
E, gdzie jest światło?
Zgasło! <gasps> Co to było? Zrozumieliście coś? Ja, ja, ja usłyszałem come to, ja, ja usłyszałem come to us, ale nie wiem, czy dobrze słyszałem.
Mi się wydaje, że to jakiś demon, który chce nas. Chodź tu do nas.
Gówno.
<laughs>
Chodź do nas.
Giniesz marnie.
Creepy, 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 ja mam ciary, no.
Chodź do nas.
Czy to jest, czy to jest sekta Illuminati, goddammit?
Śmierć jest blisko.
<laughs>
Maxplaier ma osiem liter. dziewięć, trzy, dziewięć.
Poczekaj chwilę, Recku, daj nam wejść, daj nam pierwszy, ja chcę, ja chcę pierwszy wejść.
No dobra.
Chyba że Bloody...
Tylko daj nam lampkę też.
No to odejdźcie, ja muszę tam wejść, chyba że ty, Bloody, pójdziesz pierwszy, to ja ci dam lampkę.
No.
Idziesz pierwszy?
Aha, no właśnie, idź, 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 Max pierwszy, no.
No to, no. Ja, dobra, dobra, okej.
No idź.
Okay. Eh.
Musisz na skrzynkę wejść.
No wiem, ale nie mogę!
Musisz skoczyć i ten, o właśnie, w
Jak nie możesz?
Okej, no wiem, ro robię tak, ale no czasem nie...
ten sposób. O, bardzo dobrze, no, no, no.
O Jezu.
Pod, nie, muszę to podsunąć bliżej, bo to mi się odsuwa. Weź, o, dziękuję, dziękuję.
Przytrzymam ci to.
Dziękuję, młody człowieku.
Dobra, i teraz skocz.
O, teraz to młody człowieku.
No goddammit, no nie mogę tam skoczyć! What?
Musisz z kucnięciem, z kucnięciem.
No robię, no robię tak i nic.
Bo jakoś krzywo skaczesz.
Czekaj, odsuń się, zaraz ci pokażę, jak to się robi.
O, udało się, dobra.
Jej! Udało się, okej. Daj mi latareczkę, pięknie. Okej. Mam ją. Mogę się oby... Au! Latarka mnie uszkodziła, what the hell? Mam dwadzieścia pięć procent życia. Idziecie za mną? Ja się nie mogę...
Ej, zaczekaj, uff, udało się, zaczekaj.
E, czekajcie, ja jeszcze nie skoczyłem nawet.
Ja się nie mogę odwrócić, bo latarka mnie uszkodzi.
U.
<laughs>
Serio.
Ja ale Recka nie widzę, gdzieś tam z tyłu jest.
Naprawdę. No mogę się cofnąć jeszcze trochę. No już nie mogę, bo już jesteś ty chyba.
E, mógłby ktoś, ktoś dać światło?
No właśnie nie mogę, nie mogę się odwrócić, bo latarka mnie zabije.
Tyłem, tyłem, tyłem się cofnij, tyłem się cofnij.
Oj tam.
<laughs>
Czekaj. Dobra, czekaj, już mam. Okej, zaraz podchodzę bliżej. Okej. Już lepiej?
No.
U, u, okej, dobra, uff. Ale to musi, i tak musimy się odsunąć. Weź, zrób mu miejsce, bo on nie, on nie może tu wskoczyć.
Widzisz, Recek, to nie jest takie proste. <laughs>
Easy.
Albo włącz mu na chwilę latarkę.
Tylko ktoś mnie blokuje.
Nie no, przybliż po prostu to światło do nas.
No nie, bo ty go blokujesz, Bloody, odsuń się.
No już się odsunąłem, przecież jest.
No to je, jest? Dobra, okej.
No.
<laughs> Uff, idziemy dalej.
Czy naprawdę muszę korzystać z perswazji, żeby coś u was
Dobrze, że włączyłem ten friendly fire.
<laughs>
wy...
Sam jesteś perswaz, no nie blokuj mnie, no zablokowałeś mnie.
wyciągnąć? Ty mnie zablokowałeś.
Oh shit. Okej, po, z powrotem, z powrotem, z powrotem.
Ej, wróć do nas.
To jest zamknięte.
Cofnij się, no cofnij się, bo mnie zablokowałeś po prostu.
Nie mogę. Zablokowałeś mnie.
Gdzie wy jesteście?
No jasne, ja cię zablokowałem, ty mnie zablokowałeś.
No zablokowałeś mnie.
Gdzie wy jesteście? Serio?
No ja sobie szedłem, a Recek mnie zablokował.
Jasne, jeszcze.
No! Użyj noc...
No przecież to ty za mną szedłeś, to jak mogłem się...
Użyj noclipa! Pod V spróbuj. A ty tak na, w kanale się nie odrespawnisz chyba za bardzo dobrze. No to pięknie, no. Super. Musisz chyba na chwilę włączyć killa. <laughs> I ktoś musi się poświęcić z was. <laughs> W sumie ja mógłbym Q nacisnąć, ale...
Gdzie się respisz? Zrespiłeś się?
Tam yy, w, przy tym niebieskim kółku.
E, zrespiłem się daleko.
I kurczę, nie masz światła. Włącz mu latarkę na chwilę.
O, masakra.
<laughs>
Dobra, chodź tu szybko, wróć do nas.
A gdzie to było teraz?
Okej.
To jest pytanie. Ech, jak jest czas, jakaś przerwa, może, może się napiję.
Masakra, co nie? Ale dobra.
Oh.
Czekam, czekam na ciebie tutaj. Masz latarkę, to możesz szybko wrócić.
No, mam.
Yep.
Czekaj, gdzie to było?
Ej, Max, ale ja ci powiem, że fajnie zrobili, no zrobione jest z tą latarką, w sensie, w sensie z tym światłem, tak klimatycznie.
Co to za dźwięki? Fajne, fajne, no. Bo latarka, bo zwykła, zwykła latarka daje większe światło i to jest głupie, a to światełko ma y, określoną tylko tutaj swój zasięg.
No, to jest, to jest klimacik. No właśnie, to jest super, że takie wiesz.
I to jest takie creepy, że daj spokój.
No, dobra, czekamy, czekamy na Recka, niech tu przyjdzie.
<laughs> Chodź tam, idź tam dalej, zobaczymy, czy on tam idzie.
Idę, idę.
Chodź, przywitamy go w kanale, chodź, idź tam, no idź.
Okej, tutaj było to, tu to.
No a ze światłem to wszystko widać od razu.
A, chociaż też, też latarka ma swój klimacik, ale
Ej, wait a second.
Ale to już takie nie byłoby to.
no, większy zasięg ma i to jest głupie.
Bo właśnie o to chodzi z tą lampką.
Tak, dokładnie.
Właśnie o to chodzi z tą lampką, wiesz?
Jep, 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 jep. Już widziałem chyba kiedyś na kanale Marka bodajże, że był taki kiedyś tryb, że oni właśnie musieli nosić źródło światła swoje.
No i to, to ma moc, to ma właśnie ten.
U nas w firmie mojej kochanej fajnie się nazywają latarki, bo ogólnie mamy tam indeksy i są opisy towarów.
Dobra, jest już Recek, cofaj się.
I wiecie, jak nazywają się latarki?
Jak?
Fachowo?
Jak?
<laughs> Źró- źródło światła L E D.
No.
What the hell?
U.
Widzisz?
What the hell? A! No teraz! Serio! Teraz my się zacięliśmy!
Żartujesz?
Teraz my się zacięliśmy!
What?
No!
A ja znowu nie mogę wskoczyć.
No fucking way!
No, nie, dobra, dobra.
<laughs> Weź no sleep, weź no sleep.
No właśnie, właśnie, nie, nie działa na uchlip, kurde.
A, a, a pod V? Pod V nie. God damn it!
Podpał też nie.
Dobra, ja używam kół w takim razie chyba, co?
<laughs>
<laughs> To użyj Q, włączę ci światło.
Może to pomoże.
Ale, wte ale wtedy ja będę ostatni, tak? A ty się nie możesz cofnąć? Nie możesz się cofnąć, nie?
No nie mogę, nie mogę, totalnie.
Fuck's sake, no.
Ej, wiecie co, wy chyba jesteście pow... No pięknie.
Zbugowana mapa.
Wszyscy utknęliśmy.
Wszyscy. Oh, God damn it. Aaaa! <laughs>
O, Max zginął, już się odblokowałem.
O, faktycznie, poczekaj, nie podchodź tu do mnie teraz. Dobra, Max, chodź tu, chodź tu teraz szybko, chodź tu szybko do nas, masz włączoną.
To włącz mi latarkę, włącz mi latarkę. A gdzie to było? <laughs> Ktoś mi powie? Czy ktoś mi powie łaskawie, gdzie to było?
W miejscu.
A, na to bym nie wpadł. Okej, to jest...
A widzisz.
To jest tutaj? Nie, ty, gdzie to było? Tu, dobrze, okej, jest cyrlica.
Tylko Max, szybciutko, nie ma, nie ma czasu.
No, no biegnę, no!
Ej, a tak w ogóle to mi tutaj nic nie wyszło z tych maziajów. Chciałem, na chciałem napisać, że lubię naszych widzów.
No widzisz. A, widzisz.
<laughs>
<clears throat> Dobra, czekamy, czekamy w tym kanale wentylacyjnym na Maxa.
No już, już, idę, już. Spokojnie, bez nerwów! Hej, chłopaki. Jestem, okej.
Jesteś już?
Jest! Aha, szybciutko, no pewnie, że tak.
Szybko, widzisz? Szybciej od ciebie.
Można. Dobra, idźcie, ja do was nie podchodzę już.
Poczekaj chwilę.
Źródło światła niech idzie. Albo nie, cofnijcie się do, do tego kanału, tam, wejdźcie. Bloody, ty. Wejdź tu. Nie, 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 cofnij się. Recku, ty też się cofnij, żebyście się nie zablokowali. Bloody!
Co?
Z- zostaw światło.
Lol.
No jest światło.
Zos- zostaw mi światło, wejdź, wejdź tam, gdzie jest yy, Recek, ale Recku się cofnij, żebyście się nie zablokowali i ja pójdę pierwszy znowu.
No.
Aha, bo chcesz też tutaj iść prosto. No dobra, to idź.
Tak, tak, no, no bo odejdź jeszcze, bo może mi się...
Nie, nie, podchodź, nie podchodź, nie podchodź.
Nie, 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 nie.
Okej, wszystko jest okej? Dobra, idziemy, idziemy.
No idź, idź. Nie podchodzimy za blisko siebie, żeby się nie
Let's go.
Równe, równe odstępy zachowajcie.
zablokować. Tak, równe odstępy, żeby się nie zablokować przez przypadek.
Dobra, uwaga.
Mhm.
Wy, wychodzimy. Okej, już mamy koniec tego. Okej, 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 okej. Okej, jest safe. O, super.
No widzisz, to po co się ten tak daleko respiłeś? Bez sensu.
No.
A nie można było drzwiami po prostu?
Nie.
<laughs> Bloody, serio.
Daj światło, to nie ja rozwaliłem szybę, to Recek jest taki rozwalający.
What the fuck? Jaki?
Wow.
Ha, co to? Ale creepy.
Czekaj, czekaj, zaraz to poprawię.
No. A możesz coś robić? Nie. A, widać ślady chyba.
No, lekko widać coś tam. Nie wiem, co ty tak właściwie robisz, szczerze mówiąc.
Chcę, żeby to wyglądało ładniej.
Ja! Ja!
Ej, zepsułeś mi!
Ja! Teraz to jest creepy, zobacz. <laughs> O, Bloody wziął mi światło, okej.
Albo nie, robimy ten generator
O, znalazłem przejście.
Jej!
mapek horrorowych.
No i dobrze, i tutaj trzeba tak, rzeczywiście wejść przez okno, ale jest tam, jest tam coś?
Ciężko mi stwierdzić, no, wydaje się, że... Ej, znalazłem! <gasps> Mam kartę!
Coś, coś tu musi być. Jest.
Znalazłem kartę.
No, no to dawaj, tutaj jest y, do otwierania. Kontrolka. Dawaj, come on.
To ja muszę otworzyć? Chyba ja muszę, tak?
No tak, no skoro ty masz, to...
O, dobra.
Let's go, let's go, let's go, let's go. O ja pier... O fuck.
O Jezu, czego się boicie? Strasznie strasznego obrazu?
Ja nie cierpię takich obrazów, ludzie, ja mam...
Ej, ale wy słyszycie tą muzykę w tle?
To dlatego tak się bałeś Outlasta?
Znaczy może samo gore mnie jakoś tutaj nie przeraża, ale takie właśnie jakieś dziwne obrazy. O! Au! Co? Co?
What?
What? Straciłem życie, why?
For money.
Wy tracicie życie?
Nie, nie tracimy.
Ja, ja straciłem całe pięć H P.
Coś mnie poparzyło, what the fuck?
Może tu jest niewidzialny potwór.
What the... Jezu, te zdjęcia, my god!
No, ma, ma swój klimacik, poziom.
No, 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 no.
Ej, znalazłem przycisk jakiś, naciskam.
Uuuu!
Push the button.
Zobacz na to, co to ja pier... Nie, nie, nie lubię takich zdjęć. Pusznąłeś, pusz, pusznąłeś baton?
Dobra, za mną.
Gdzie?
Dobra, dobra.
Okej, okej, okej. Ale, ale nie musisz klękać.
Tutaj coś jest.
The web.
Ej, no nie raszuj tak!
Sieć?
Jestem tylko dwadzieścia metrów od was.
No raszujesz, my powinniśmy iść pierwsi.
No to i tak dobrze.
No, raszujesz. Daj źródłowi światła iść pierwszemu, chyba że chcesz sam podtrzymać.
No właśnie.
Okej.
No ale to nie, to on zraszuje, to on zraszuje i ucieknie.
To, tylko nie uciekaj. Tylko nie uciekaj nam, proszę. Nie, ale nie, nie, nie. Trzymajmy się razem. Okej, dobra, okej. O, pięknie. Na kucka, tak jest. Rób klimacik, rób klimacik, tak jest.
Jest, musi być klimat, jesteśmy tymi eksplorerami.
Jest bardzo fajny klimat, akurat patrzę się na tyłek Recka.
<laughs> Klimacik, właśnie o to chodzi.
<laughs> Cóż za klimat!
Podziwiaj mą pupę.
Cóż za creepy! <laughs>
Mmm.
Czy to jest niekończący się korytarz, goddammit?
Twerki.
Twerking.
Nie wiadomo, może się nigdy nie kończy w sumie.
What the fuck, ej?
Nie, kończ się.
Widzisz coś?
No.
Coś widzę, no, faktycznie.
Ja nic nie widzę.
Widzę, widzę, dalszy korytarz, kurde. No nie, to nic tu nie ma, ej. O, o.
Hmm.
Ściana.
O, o!
Cicho! O jeju! Przejście.
Safe! Safe, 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 safe. Yes! Ty, ale powiem ci szczerze, ta mapa jest creepy.
Jest fajna właśnie klimat.
Whippy.
Wiesz, wiesz, ten pierwszy horror, który ja grałem, nie wiem z kim grałem, to już nie pamiętam.
Jest moc. No ze mną chyba grać na jak ten pierwszy horror.
Kaziem. Pewnie.
No. No to, to było naprawdę porażka, jeżeli chodzi o porównanie teraz. Tu jest są drzwi, tutaj, tu, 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 Recku.
Mówisz?
Tak.
E, wiesz co, bo to chyba zależy, no bo każdy horror ktoś inny robi, co nie?
A jesteś inżynierem?
Co to jest? Spójrz, what the fuck?
Co? Co? To tylko trochę kości i
Ale dziura ogromna.
No ale dziura, co ją, co ją zrobiło?
dwa trupy.
To jest pytanie. Weź tam poświeć trochę.
E, na pewno nie ja.
Ej, dziwne.
Nie można, zablokowane. No trudno. No to idziemy dalej.
Jakby taka dziura, którą nie da się oświetlić, co nie?
Aha. Piekło.
Uwaga, łańcuchy, łańcuchy!
Darkness.
O, uważaj! Behind me! O, a, a, o,
Ojeju!
Wow, wow, wow,
what the fuck?
Pająki!
Uciekajcie! Co się dzieje? What the fuck? A! What?
Nie, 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 chodzi o hałas, chodzi o hałas!
wow.
Jak wydajecie hałas, to wtedy przychodzą pająki.
Aha. Dobra, nie, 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 nie ruszajcie łańcuchów.
Nie ruszamy łańcuchów.
<laughs> Już nie mogę mówić.
Ej, widzieliście te pająki, czy tylko ja je widziałem?
Ja nic nie widziałem, coś zaczęło mnie uderzać.
Pająki.
Ej, nie widziałeś te pająki, jak zaczęły iść?
Ej, widzicie?
Nie.
Ej, patrz, patrz w tamtą stronę.
Tak. No, uderz.
A, dobra, jesteście.
Patrz tam!
No patrzę, no i co?
Ej, już chyba sobie, już była chyba...
Zepsułeś łańcuch!
Nie, ale były pająki, po prostu w świecie. Szkoda, że tego nie
Uuu.
A może...
widzieliście.
Nie cierpię pająków.
Ale takie ogromne były pająki, ale to świetnie wyglądało.
Nic się, nic się nie dzieje, to wszystko
No bo ra-
Ua!
już...
głupio, bo tylko raz przyszły.
No, dobra, idziemy dalej.
Słabo. dwa na dziesięć.
<laughs> Ta mapa straciła w moich oczach.
Straciliście, straciliście życie.
Ja straciłem, no.
No, straciłeś, straciłeś. No właśnie ja też niby straciłem, mam pełne. Ale były pająki.
A ja nie.
Czy to jest wyjście? Serio? Kto idzie pierwszy?
Ej, chyba lepiej by pasował jednak ten tryb horror, tak mi się wydaje w sumie.
O! Co to było?
Pająk!
What the fuck?
Widziałeś?
O!
Co jest?
Był pająk.
Coś tu spadło! Ale nie...
No to był pająk właśnie.
Ej, źródła światła nie możemy wziąć.
Coś ci wypadło. Dawid podsiadło.
Daj, daj, ja wezmę źródło światła, bo źródło światła powinno iść pierwsze, bo ja nic nie widzę.
No nie można właśnie. No ale jak...
No.
A nie, dobra, idę, okej, okej, idę, idźcie, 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 idźcie.
Bo ja nic nie widzę tu, jestem ten.
No już idę. Myślałem, że nie można dawać źródła światła, jak się idzie.
No, dawaj, come on.
No, Recku.
Ej, jest wyjście. Chyba.
Właśnie, właśnie.
Chyba koniec.
Ła, ała, ała.
Recek, Recek spadł. Widzisz coś?
Eee, no.
Rzucić ci światło?
Nie, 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 nie.
Masz?
Jestem tuż pod tobą.
Mam.
Okej, dobra. Jest! Skończyliśmy! Czekamy.
Uhu!
Yeah! My nightmare! Yeah!
Dobra, to ocena, jeśli chodzi...
<laughs>
No ja przyznam się szczerze...
Ocenę podam w kwestii ilości strzałów.
Ale nie, wiecie co, do tego trybu akurat lepiej by pasował ten horror.
Jeden?
Ten horror, ten, bo tutaj nic się nie, nie strzelało, nie strzelało się tutaj praktycznie, tylko się
Krótkie, mało straszne, słabe.
No ja...
chodziło. Ale
Dla mnie była mapa bardzo creepy, fajne rozwiązanie z tym światłem, ja bym tak ocenił na osiem.
no fajne, fajna, fajna mapa, naprawdę mi się podobała.
Ale bardzo krótka, na pięć minut.
No króciutka,
No jeju, horrory to nie są długie.
No dobra, no niech za lampę będzie...
ale, ale było, było creepy, był klimat, mi się to podobało.
No akurat jeden odcinek.
Jaki klimat? W Amnezji masz klimat.
No to, to, to jest Garry's Mod, no to wiesz, nie, nie otrzymasz takiego klimatu jak w Amnezji, tak?
To jest Garry's Mod, człowieku.
To jest zupełnie inny silnik, tak?
Już w Amnezji, już w Custom Story są lepsze tutaj historie.
No. O, custom story w Amnezji to tak.
O, o.
No ale jeżeli chodzi o, o ogólnie o horror mapki do Garry's Moda, to ta była naprawdę w porządku.
Nie, mapka Slendero podobna. Tylko bez zbierania kartek, ani innych szajsów.
Czemu? Czemu Slendero podobna?
Czemu Slendero podobna?
By, były creepy obrazki, było no, mało jumpscare'ów w sumie i, No i ciemność, tak? Także no...
No, fajne rozwiązanie ze światłem.
Czyli typowy słaby horror.
No.
Oj tam, oj tam, no! Ja nie wiem, co ty musisz mieć, żeby było okej.
Naprawdę, Recku, po prostu...
Klimat, ale taki porządny klimat.
<laughs> Nie, wiesz co musiałoby...
Klimat, naprawdę nie wiem, czy czego ty
Nie, nie,
Silent Hill.
oczekujesz po mapkach tych.
nie, żeby Recek ocenił tą mapę na dziesięć, to musiałbyś yy, wyłączyć Friendly Fire.
Tak, tak.
<laughs> To, to byłoby dziesięć na dziesięć.
E?
<laughs> Okej. To by było na tyle. Dziękujemy bardzo. Uff, i do następnego razu.
No heja.
Na razie. <laughs>